Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare.
Podcasterix.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim naszym słuchaczom i słuchaczkom. Po tej stronie Aleksander Pawlicki, Jacek Staniszewski, Jakub Lorenz. A skoro padały, padły tutaj te trzy nazwiska w jednym zestawie, oznacza to niewątpliwie, że spośród licznych podcastów słuchają Państwo właśnie Podcastericsa, ulubionego podcastu nauczycieli i nauczycielek historii. Dzisiaj, moi Państwo, będziemy rozmawiali o wakacjach. Nic zatem dziwnego, że pojawiają się rozmaite wątki, które są już wakacyjne. Rozmawiamy sobie tutaj między innymi o naszych fascynacjach kibicowskich. Ja świętuję powrót do ekstraklasy drużyny Widzewa Łódź, której od dziecka kibicuję, a tymczasem Kuba Lorenz, który od dłuższego czasu przeczy, jakoby był kibicem Elany Toruń, opowie nam, wbrew temu, jakoby nie był kibicem Elany Toruń, że do Torunia właśnie pojechał z uczniami i nikt mnie nie przekona, że nie z tego właśnie powodu, że gra tam Elana. Dlaczego pojechałeś do Torunia? Opowiedz nam, Kubo.
No, no nie jestem jakimś głębokim fanem, znaczy nie, nie, nie fanem, kibicem Elany Toruń, nie dlatego, żebym darzył ten klub jakąś niechęcią, nie, po, po prostu jakoś tak mniej. Więc nie Elana Toruń była przyczyną mojego, mojej wizyty w Toruniu. A tą, przy, to, tą przyczyną było wyjazd na Zieloną Szkołę. To tak nas trochę może wprowadzi w ten temat dzisiejszych wakacji, bo Zielona Szkoła, Zielona Szkoła to taki okres, kiedy trochę jest się na wakacjach, a trochę jest się w szkole, trochę zielono, a trochę jednak szkoła. No i ja właśnie byłem z, z moimi licealistami na Zielonej Szkole. Ona nie była pod Toruniem, była w północnej Wielkopolsce, ale po drodze odwiedziliśmy właśnie krzyżackie miasto Toruń. Nie była to długa wizyta, ale chciałem o niej powiedzieć, dlatego że tam moi uczniowie brali udział w bardzo ciekawej grze miejskiej, w której chodzili po mieście i w bardzo zgrabny sposób w ciągu dwóch godzin odwiedzili, no nie to, że jakoś super dogłębnie, ale jednak wszystkie ważniejsze miejsca Starówki. Mogę mówić i zachwalać tą grę z czystym sumieniem, dlatego że nawet nie ruszyłem palcem, żeby ona została przygotowana, a została przygotowana przez bodajże po toruńskie, toruński oddział Polskiego Towarzystwa Turystycznego i naprawdę było fajnie.
Mm, znaczy, mm, no, mm, tak jak powiedziałem, z mojej perspektywy największą zaletą było to, że w ciągu no, niespełna dwóch godzin odwiedzone zostały przez uczniów wszystkie ważniejsze miejsca Starówki Toruńskiej, więc jak taki postój na trasie, to naprawdę szacunek, że to się udało zrobić tak sprawnie. No, ja troszeczkę narzekałem na to, że niektóre z tych zadań, jakie obejrzałem, były takie dość sztampowe, ale moi uczniowie w ogóle na to nie narzekali. Jest, pomyślałem sobie, że to może wynika z tego, że jak ja już widzę po raz dziesiąty jakieś zadanie, które ma formę taką jak piętnaście innych, które widziałem wcześniej, to one wydają mi się nudne i sztampowe, a uczniowie wcale to niekoniecznie muszą tak odbierać. No, a potem,
Ty byś chciał, żeby wszystkie zadania były na najwyższych rejestrach blumowskich.
no nie wiem czy aż tak, ale jakieś takie, żeby tak, nie wiem, zaskakiwały. No, ale w drodze powrotnej odwiedziliśmy z kolei Muzeum Początków Państwa Polskiego. Tam już, no to fajne jest muzeum, ale to takie jest, powiedziałbym, Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie.
O. Ale gdzie, gdzie, gdzie? Przepraszam, nie dosłyszałem. Tak.
Nie, no tam jest dużo fajnych eksponatów, ale tak powiedziałbym, że dla koneserów.
A ja chciałem o jedną rzecz zapytać, bo y, może zauważyłeś, a ja jakoś się nie prześledziłem historii tej do końca, a jakiś czas temu byłem świadkiem takiej debaty związanej ze stawianiem pomnika Krzyżaka w Toruniu. Bardzo mi się ten pomysł podobał, ponieważ wydaje mi się, że Krzyżacy są niedoceniani w historii Polski i należałoby poświęcić im więcej uwagi, nie jako brutalnym mordercom, ale jako ludziom, którzy położyli gigantyczne zasługi dla rozwoju naszych ziem.
No.
I pamiętam, że ten pomnik Krzyżaka, który miał stanąć w Toruniu, bardzo, bardzo mnie cieszył, ale pamiętam też burzę, która wokół tego wybuchła. I ciekaw jestem, czy pomnik Krzyżaka gdzieś tam stoi, czy tylko musimy Krzyżaków nosić w naszych sercach po prostu.
Gra miejska nie, nie obejmowała wizyty w pomniku, pod pomnikiem Krzyżaka, więc nie wiem, jakie są jego losy, ale myślę, że obecny tutaj Jacek Staniszewski po prostu podpisałby się wszelkimi kończynami pod koniecznością docenienia roli Krzyżaków w dziejach Polski.
No, on, on może można powiedzieć, że on w ogóle jest, sam jest żywym pomnikiem Krzyżaka.
Tak, on chadza w kontuszu. Krzyżackim w
Tak,
Jak to w kontuszu.
sensie. Znaczy, bo...
tak jest.
W kontu...
Jest.
W kontuszu.
Jestem, tylko chciałem zap- <laughs> chciałem zaprotest- zaprotestować przeciwko temu kontuszowi, bo
Bój się Boga, Lorenz. Komturze Lorenz. Kom, komtur Lorenz.
Chciałem powiedzieć, <laughs> chodzi w stroju komtura i powiedziałem, że w kontuszu. Nie, ale tak, to się wytnie.
Może w komży.
To
ja, ja chcę powiedzieć, że nie chodzę w kontuszu, bo to pogański kraj i pogańskie obyczaje przede wszystkim. Urodziłem się w Malborku. Podobno Maria Skłodowska-Curie mówiła na każdym swoim przemówieniu, że urodziła się w Warszawie. Ja natomiast mam kiedyś, jak już będę naprawdę bardzo sławny dzięki temu podcastowi, to każde swoje przemówienie będę zaczynał od urodziłem się w Malborku.
Tak, ja nie...
I będę wtedy wychodził w takim kontuszu białym z czarnym krzyżem.
Tak, y, moje kolejne przejęzyczenie. Chyba stanę się y, mistrzem przejęzyczeń w naszym podcaście wkrótce.
Wielkim mistrzem.
<laughs> Wielkim mistrzem właśnie, właśnie.
Podcasterix.
Myślę sobie, że ta moja historia z Zielonej Szkoły, historie, właściwie dwie, jedna <clears throat> pozytywna, druga tak mniej, myślę, że nas bardzo płynnie przeprowadzają do tematu dzisiejszego odcinka.
Ja jeszcze dyskretnie sprawdziłem, czy przypadkiem w słowach Zielona Szkoła nie ma jakiegoś ukrytego przekazu, ale sprawdziłem, barwy Elany Toruń są żółto-niebieskie.
Czy wy... Słuchajcie, czy wy będziecie, czy wy na wakacjach jesteście również, no bo to jest tak, że pewnie oczekuje się od nas tego, żebyśmy dużo zwiedzali i czytali. Jak zwiedzali, to na pewno muzeów, zamków i różnych historycznych takich miejsc, a jak czytać, to na pewno mądrych książek naszych, albo nie naszych profesorów, no co najmniej najnowszej, najnowszych felietonów Normana Davisa, jeżeli już nikt nie ma nic do przeczytania. Więc jak to z wami? Może zaczniemy od Olka, bo Kuba się musi odpocząć trochę.
Nie, no więc ja <clears throat> mam podać wersję oficjalną czy nieoficjalną, jeżeli chodzi o sposób spędzania wakacji?
No,
Nie no, nieoficjalną oczywiście.
nieoficjalną.
Oficjalna oczywiście byłaby taka, że czas wakacji to czas odpoczynku, oderwania od zajęć szkolnych i tam ecie, pecie i tak dalej, a nieoficjalna jest taka, rzeczywiście skorzystam z okazji, żeby na spokojnie poprzeczytać, czytać, poczytać rozmaite książki, w tym także książki historyczne, popracować nad programem historii teraźniejszości, tak, żeby jak minister Czarnek zobaczy mój program, to żeby aż usiadł z wrażenia a, i zapłakał gorzko, zobacząc, widząc, co ja zrobiłem z jego dziełka.
Mm.
Pożal się Boże. Krótko rzecz biorąc, nie zamierzam ani na chwilę przestać być nauczycielem historii między pierwszego lipca a trzydziestym pierwszym sierpnia, ponieważ nauczycielem historii nie przestaje się być. To jest wersja nieoficjalna. A oficjalnie oczywiście będę odpoczywał.
No ty, Kuba?
To ja chyba dokładnie na odwrót.
To
Nie, bo ja mam bardzo długą listę zaległości, które na, <clears throat> ponarastały w okresie roku szkolnego.
Jasienica, cały leży.
Nie, jakieś tam seriale, na przykład jakieś książki też takie niekoniecznie historyczne, których jakoś nie, nie, nie znalazły swojej przestrzeni w, w ciągu roku, a przede wszystkim zaległe i prenumerowane numery Wiedzy i Życia i American Scientific, które zbieram nałogowo, prenumeruję, ale w ciągu roku nie mam czasu ich czytać, więc oddaję się urokom fizyki kwantowej i, i astronomii, a także i, i, i innych zagadnień, które są poruszane w tych dwóch periodykach. I robię to nałogowo w wakacje.
Wow.
Natomiast ja tak sobie pomyślałem, że ja się w wakacje zamieniam bardziej w geografa, bo ja mam, ja mam, znaczy geografa takiego, wiecie, że zwiedza i patrzy na świat, który zwiedza z wszelakich możliwych perspektyw geologicznej, przyrodniczej, no historycznej także, społecznej również, ale tak bardziej wielowymiarowo. I na przykład, na przykład <clears throat> mam nową lornetkę i zamierzam ją wykorzystać do oglądania ptaków.
Wiesz co, Kuba, znam cię od tak dawna, a nigdy sobie nie wyobrażałem ciebie idącego po polach, lasach i bagnach z tą lornetką. Tak jakoś to naprawdę...
Nie no, ja patrzę w lornetkę w gwiazdy w ciągu wakacji, a nie w książki historyczne.
A w gwiazdy patrzysz?
Nie no, ostatnio mniej, ale kiedyś mi się zdarzało. Nawet miałem teleskopik.
A to ja mam aplikację na to.
No mam, mam też tak. Nie, ale no dość, że odpowiadając poważnie na twoje pytanie, ja raczej, raczej trochę staram się uciec od tematów historycznych, aczkolwiek od tematów planowania nie uciekam.
Bardzo lubię to.
Znaczy cały czas myślę i taki nawyk w sobie mam, że jak odwiedzam kolejne miejsca, to robię zdjęcia albo myślę, w jaki sposób można byłoby to wykorzystać w czasie lekcji, zbieram jakieś teksty, które gdzieś, gdzieś się przewiną krótsze do wykorzystania. To, to, to w tym sensie faktycznie nie ma takiego wyjścia z, z, ze szkolnej ławki, ale <laughs> kiwacie głowami i śmiejecie się, że niby taka to. Ale nie robię tego w żaden sposób systematycznie.
Nie, nie, ja podziwiam. Bo ja,
Znaczy koniec z systematycznością myślenia o lekcji.
bo ja, ja,
To są moje wakacje, a co wyjdzie, to tylko...
wiecie, bo ja na przykład mam coś...
W, w normalnych warunkach Kuba jest bardzo systematyczny, że od dziewiątej do dwunastej studiowanie podręczników, od dwunastej do czternastej lektura Scientific American. A w wakacje robi to tak spontanicznie, wiesz.
A potem lornetka.
Dziewiąta, dziesiąta trzydzieści podręczniczki. Dziesiąta trzydzieści, jedenasta trzydzieści Scientific American. Sam się sobie dziwi nieraz.
Może jedenasta trzydzieści.
No.
No już nie zostawmy Kubusia, ale wydaje mi się też, że, znaczy, ja nie wiem, czy wy też coś takiego macie, bo ja nie potrafię się z, z, ze szkołą tak szybko mentalnie pożegnać. I to jest trochę też tak, że jak wracam, znaczy idę na wakacje, to zanim poczuję, że jestem na wakacjach, mija tak już zna, znając się jakieś dwa tygodnie, dwa tygodnie czasu. I przez te dwa tygodnie czasu wiem, że nie jestem w stanie z głowy wyrzucić planowania, wymyślania lekcji, robienia tego wszystkiego i ja naprawdę to robię. To znaczy staram się oczywiście nie cały czas, ale wiedząc, że i tak z tym nie wygram, jakoś tam też swoje pomysły gdzieś zapisywać i dopiero to tak po siedmiu, ośmiu, czasami dziesięciu dniach to faktycznie wymiera i zaczynam czuć się, że, że odpoczywam. Wtedy bardzo y, Współczuję wszystkim, którzy mają tylko dwa tygodnie urlopu w ogóle, bo wtedy to w ogóle bym sobie z tym nie dał rady, ale tutaj te dwa tygodnie jest mi potrzebne na takie wyhamowanie i dopiero po dwóch ty- tygodniach mogę, no już bez lornetki, ale na przykład z rakietką do kometki albo z rakietką do, do, do tenisa wyjść i w, z głową pustą i nieprzepełnioną historią ani uczeniem, głównie uczeniem, mniej historią, bo his- będę czytał książki historyczne, to, to faktycznie dopiero po dwóch tygodniach mam coś takiego. Ale żeby Scientific American, to bym nie powiedział.
Słuchaj, ale ja już to mam zaplanowane z pięć lat. I tak naprawdę, co, co, co wakacje to jest...
I cały, cały czas zbiera.
Nie, no już to
Ale ty, ma,
A nie, co wakacje doczytujesz, okej.
jest... Nie, no tak jest, że przedłużam...
ale ty coś tego masz? Tak, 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 tak szczerze, ty tak, że tak coś przeczytasz i tak powiesz, o Jezu, ale jaja.
No. Ja bardzo paleontologiczne lubię też teksty.
Wow.
Najbardziej to te astronomiczne jednak, bo fizykę kwantową tak mniej. No w tym American Scientific to też mogę wam powiedzieć, że są dość ciekawe teksty społeczne. Znaczy to jest taki periodyk, który jeśli do niego będziecie zaglądać regularnie, to zobaczycie, że on ma też dość mocną linię polityczną w tych kwestiach społecznych i w tym sensie nie jest właśnie, w tym sensie, no ale to też są bardzo ciekawe teksty, no jakby nie, nie zmienia faktu.
Owszem, owszem.
No ale ja go czytam nie po to, żeby czytać teksty na temat no, jakoś tam bliskie humanistyki, tylko jednak fizyka kwantowa, geologia, paleontologia, astronomia, astrofizyka.
A czy ty w końcu, bo już tak powoli panowie będziemy kończyć, czy wy, ty w końcu, Kuba, wysłuchałeś tego podcastu trzynaście sekund do Księżyca? Po angielsku thirteen seconds to the moon?
Nie, mam to zapisane na karteczce na biurku, ale nie zrobiłem tego. Wiem, mówiłeś o tym, pamiętam.
Koniecznie. To jest, są dwa sezony, niesamowita rzecz.
Podcasterix.
Olek, powinieneś ładnie zakończyć ten rok szkolny.
Hmm. Ale ten rok szkolny czy ten podcast? W tym roku szkolnym.
Ten rok, ten podcast w tym roku szkolnym, tak.
Bogowie, no jakże mam? Zresztą najgorzej być tak wywołany do tablicy znienacka i jeszcze ci powiedzą, powiedz coś dowcipnego, mądrego i w ogóle. No jak ja mam to
Nie powiedziałem, że to ma być dowcipne i mądre.
No właśnie, jak, jak ma, ma być niedowcipnie, to sypiecie żartami.
powiedzieć? Ale,
Jak ma być dowcipnie, to nikt nie chce nic dowcipnego powiedzieć.
ale wiecie co, mi się wydaje, że to jest tak, że hmm, no trochę jednak wakacje są w tym sensie też błogosławionym czasem, że ja naprawdę mam takie przekonanie, że jednak ze szkoły się nie wychodzi, ale otwiera się taka przestrzeń do myślenia o rozmaitych dobrych rzeczach. I jeżeli ja myślę sobie o nabieraniu energii przed nowym rokiem szkolnym, to nie dlatego nabieram energii, wiecie, że się zupełnie odłączam i o wszystkim zapominam, tylko dlatego, że bez takiej spinki, bez presji Pozwalam swobodnie szybować mojej myśli nad rozległymi obszarami dydaktyki historii i ogarniam cały ten przestwór z niejaką rozkoszą, czuję się wolny prawdziwie i wtedy gotów jestem pierwszego września spaść z tego jasnego nieba, jak sokół na kolejny rocznik, zdusić i poprowadzić zajęcia. Ale wcale nie chcę się zupełnie od tego odrywać, tylko właśnie chciałbym swobodniej szybować.
Żeby zdusić uczniów potem.
O, zdusić od razu. No tak powiedziałem, żeby metafora się trzymała, ale dobrze wiecie, że przecież krzywdy nikomu nie czynię. Jak mniemam.
No tak. Tak, no to y, tu szybko chciałem...
To nie był ten koniec, który ci się wymarzył. To powiedz, jak
Nie, no taki
Nie, cał, całkiem
chciałeś.
patetycznie się zrobiło, ale no szczerze, szczerze i
niezły.
A gdzieżby tam patetycznie?
prawdziwie. Nie no, tak mnie aż za serce chwyciło, że też bym tak chciał polecieć jak ten sokół.
No tak.
Mój sokole chmurnooki, pytaj o mnie gór wysokich, pytaj o mnie lasów mądrych i uwolnij mnie. Właśnie.
Nie, to, to ja na koniec mogę tylko powiedzieć, że życzymy wszystkich, wszystkim naszym słuchaczom bardzo udanych wakacji, żeby odpoczęli w takim stopniu, w jakim jest im to potrzebne, popracowali w takim stopniu, w jakim jest im to potrzebne i żebyśmy się mogli usłyszeć we wrześniu.
Do widzenia. To my, trzy sokoły.
Milenium Sokoły.
Gromowładny.
To był Podcasterix. Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka podcastu trzech nauczycieli historii, którzy lubią sobie pogadać o swojej pracy, bo ją po prostu uwielbiają. Tych trzech jegomości to Kuba z charakterystycznym R, Olek z charakterystycznym głosem i Jacek, który czuwał nad nagraniem i montażem. Podcast przygotowano dzięki wsparciu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego, w której cała trójka pracuje. Więcej informacji na stronie szkola edukacji kropka p l. W czołówce wykorzystano dźwięki na wolnych licencjach, a głosu użyczyłam ja, czyli Adriana Bąkowska. Zapraszamy na kolejny odcinek.